Cześć, tu Hina. Dzisiaj jestem z koleżankami. Tutaj właśnie są przeszkody, na których będziemy skakać. Później pójdziemy w teren. No i tak będzie. I zapraszam do oglądania. No i więc na razie wstępie, ale powiem, że już rozgrzałyśmy nasze konie. Tylko chwilę wstępie. <laughs> Teraz z Primą i z moją koleżanką będziemy skakać. Możesz pokazać swojego konia. Więc będziemy skakać. Na razie to jest na 30 cm, bo nasze konie muszą jeszcze się rozgrzać przez te przeszkody, ale będziemy podwyższać tak i tak. Będę galopowała na tą przeszkodę w kamerce GoPro. I teraz na drugą stronę. I do stępika. Konie mają luz. Idą się napić. Idą się napić. Więc idziemy stępować na teren. Taki mały. O, i to będzie wszystko w tym tyle odcinku, ale to może wam nagramy, może nie. Jeszcze nie wiem. Jeszcze okazało się, że moje koleżanki dały mi challenge, żebym pojechała bez wodzy w kłusie i w galopie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczki do góry. W kolejnym odcinku, żeby było 5 łapek w górę, to wtedy nagramy kolejny odcinek z końmi, hobby horsami. A i to tyle. To pa pa! Większy koń świata! Puu!